Serdecznie witamy Was w telewizyjnej lectio divina. Pierwszą niedzielę Adwentu. Rozpoczyna się rok liturgiczny, w którym rozważamy Ewangelię Świętego Łukasza, ksiądz głównie <laughs> ksiądz Sławek Laskowski,
Głównie.
Szczęść Boże, witam.
ksiądz Józef Maciąg i ksiądz Robert Muszyński.
Szczęść Boże.
Posłuchajmy. Dzisiaj jest Ewangelia Świętego Łukasza, dwudziesty pierwszy rozdział, wersety od dwudziestego piątego i następne. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec huku morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi. Albowiem moce niebios zostaną, zostaną wstrząśnięte. Wtedy ujrzą Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i wielką chwałą. A gdy się to dziać zacznie, nabierzcie ducha i podnieście głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Uważajcie na siebie, aby wasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych, żeby ten dzień nie spadł na was znienacka, jak potrzask. Przyjdzie on bowiem na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Ewangelia zaczyna się katastroficznie.
No, a ja bym powiedział, że to jest także dobra nowina.
Jezus powiedział, że to jest dobra nowina.
Tak.
Czy to możliwe?
Dlatego, że na tych katastrofach, na, na tych katastrofach kosmicznych czy innych, naturalnych, albo też militarnych w postaci wojen, koncentrują się ci, którzy nie mają przed oczami Jezusa Chrystusa, który był, jest i przychodzi. A Pismo Święte w oryginale mówi jeszcze bardziej dosadnie, jest wręcz przychodzącym, to jest jakby jego imię czy tytuł, nie?
O.
Przychodzi nieustannie i przyjdzie na końcu czasów, już jakby wyruszył w drogę, już zmierza ku nam.
To mi się bardzo tak podoba, co mówisz.
Szybkimi krokami.
Przypomina mi się nasz wspaniały profesor Homerski, ksiądz Józef zresztą, który kiedyś zapytany przez nas, jak to jest z tą właśnie Epifanią, z tym czasem przyjścia Jezusa właśnie z, i chociaż
Józef.
Z paruzją.
z paruzją i my mówimy, chyba z Jezusem już to się kontynuuje, już to się zaczęło. On tak się uśmiechnął, mówi, dobrze mówicie, tak jest, nie? Bo czytałeś tą pierwszą część, to te fundamenty ziemi e, zostały wstrząśnięte przez ewangelizację wspaniałą, jaką przecież Kościół robił i robi. W życiu każdego z nas też zostaliśmy wstrząśnięci, ja bym tak powiedział, potrząśnięci przez Jezusa ku nawróceniu, że te fundamenty, aż do fundamentów, nie? Wszystko.
Musiało być zburzone z tego starego człowieka i burzy Pan Bóg to dokładnie, jak takim młotem, ja mówię pneumatycznym, prum, prum, słuchanie Słowa Bożego i te piękne wydarzenia, które Bóg daje, do tego służą. Także w tym wymiarze ono już się realizuje. I to, co mówisz ty, nie, że
Ale jednocześnie, jeżeli Chrystus jest alfą i omegą, początkiem i końcem, jest faktycznie królem wszechświata yy, i Panem nieba i ziemi i wszystkiego, to Jego powtórne przyjście jako Pana yy, i Króla musi być związane też no, z, z, z poruszeniem się tego, tego świata widzialnego, że, że, że wszyscy muszą jakoś to odczuć, że faktycznie niebo, ziemia, słońce, gwiazdy, planety i tak dalej, on, to, to jest
tak. No jak tak będzie.
Oddadzą mu hołd jakoś.
Jego dzieło. Wszystko.
Właśnie, właśnie powiedzieć, będą bardzo zadowolone, radosne.
Na pewno my dzisiaj wiemy bardziej realnie, konkretnie, co może znaczyć to wstrząśnienie mocy niebios. Jeżeli czytamy w gazetach, że wokół Słońca razem z naszą Ziemią krąży taki asteroida, nie pamiętam nazwy, który ma pięćset metrów średnicy i ileś tam miliardów ton waży, jeżeli uderzyłby w Ziemię, a to jest jakoś prawdopodobne, gdyby nasze orbity się skrzyżowały niebezpiecznie blisko tego asteroidy i nasza ziemska, wtedy nie przeżyją na Ziemi nawet bakterie, prawda?
Tak.
Wiemy również, że Słońce nie jest wieczne, że Słońce jest taką elektrownią, w której skończy się kiedyś energia.
Paliwo, tak.
Ono zacznie gasnąć, pewnie nie w tym wieku i nie w tym tysiącleciu i nie w tym milionie lat, ale, ale to jest y, oczywiste. Jeżeli wiemy, jak y, powiedzmy, y, jak morze potrafi wystąpić z brzegów na wysokość kilkudziesięciu metrów, tsunami chociażby, że ta skorupa ziemska też potrafi tak potężnie się, się zatrząść, ponieważ tam jakieś płyty potężne, tektoniczne głęboko pod oceanem uderzą o siebie z potworną siłą.
Być wstrząśnięta, tak. Płyty tektoniczne, tak.
Zdajemy sobie z tego wszystkiego sprawę i teraz ludzie, którzy, yy, którzy nie mają wiary, rzeczywiście mdleją ze strachu. Niektóre nawet grupy ogarnięte jakąś histerią religijną czy parareligijną, pseudoreligijną popełniają zbiorowe samobójstwo. Ludzie wtedy albo umierają ze strachu, albo próbują ten strach jakoś oswoić, tworząc filmy katastroficzne na przykład, czy jakieś horrory, żeby potem wyjść z kina, odetchnąć, uff, jednak jeszcze świat istnieje i nam tutaj nic nie grozi, nie musimy nic zmieniać w swoim życiu, dalej żyjemy w pewnych złudzeniach.
Tak.
Tak żyją ludzie, którzy nie mają wiary. Natomiast ludzie, którzy mają wiarę, patrzą inaczej.
I
Wiarę w sensie, że...
Wzrok utkwiony w Jezusa, który jest i przychodzi.
w Jezusa właśnie.
Był, jest i przychodzi.
I co?
Czyli jeżeli, czyli jeżeli mówimy credo codziennie właściwie yy, i przede wszystkim w Eucharystii w niedzielę i mówimy wierzę, że powtórnie przyjdziesz w ciała zmartwych, ciała zmartwychwstanie i życie wieczne, no to wierzę, że, że to oczekuję.
Tak. Nastąpi. Oczekuję, nastąpi. Bać się, tak.
Oczekujemy.
Bać się mają ci, którzy... Bać się mają ci, tak nie, źle powiedziałem. Będą się bali ci, którzy albo sprzeniewierzyli się Jezusowi, to ten strach będzie chyba no, horrendalny, będzie katastroficzny strach, bo jak człowiek się świadomie sprzeniewierzy łasce, to jak mu się to wszystko otworzy i odkryje, to będzie tragedia. Będą się bali oczywiście ci, którzy nie usłyszeli Jezusa, nie znali Go, ale ten...
Albo skazali go na, na nieistnienie.
Nie, nie, tak.
Czyli ci, którzy się, powiedzmy, wyśmiewają dzisiaj, z nas się wyśmiewają, że jesteśmy ludźmi, którzy wierzą w jakieś bajki, baśnie, którzy się nie trzymają rozumu, nie trzymają się nauki, że, że jesteśmy ludźmi zacofanymi w jakiś sposób,
Też, tak. Tak. Ale to jest samo straszne, nie? Bo nawet Pismo Święte, pamiętam tak samo profesor Homelski mówi, wiecie dlaczego e, trzeba, nie tylko, że można, ale trzeba wierzyć Pismom. My tam takie różne też pobożne teorie wysnuwali. On mówi, dlatego, że się wypełniło i się wypełnia.
że się wypełniło.
To jest... Tak.
Czyli, czyli jeżeli
Chrześcijanie mają wzrok utkwiony w Jezusie. O tym mówi Ewangelia. Ujrzał Syna Człowieczego nadchodzącego w obłoku z mocą i chwałą.
Tak.
Tutaj nam Adwent i teksty Pisma Świętego ułatwiają jakby określenie, co to za przychodzenie, prawda?
Tak.
Od końca patrząc na Adwent, na dynamikę Adwentu, wspominamy na samym końcu okoliczności jego przyjścia na ziemię, tego pierwszego historycznego, które się dokonało. Zstąpił z nieba, prawda? I narodził się z
Tak.
i stąpił,
dziewicy dla nas dwa tysiące lat temu.
Tak, fakt.
Zstąpił i to jego przyjście na świat w sposób trwały zmieniło całą historię świata do przodu patrząc. Jest taki piękny, piękna forma gramatyczna, która to pokazuje, grecki czas perfektum, który oznacza wydarzenie w przeszłości, które nie jest zamknięte w przeszłości, ale oddziałuje w sposób ciągły, trwały na naszą teraźniejszość.
Czy ciągle tak, tak, tak.
Tak jak, prawda, jakby grzmot zagrzmiało i, ten, i to echo ciągle słyszymy, prawda?
stało się i jest.
Jakby coś uderzyło w naszą ziemię i nadało jej kierunek, w którym ona podąża. Mo, może nie ziemię, ale historię po prostu, nie?
Historia, historia, tak, tak, tak.
Więc Jezus przyszedł Następnie na początku Adwentu patrzymy na Jego przyjście powtórne w chwale, kiedy przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Znowu credo nam o tym przypomina.
Tak.
A w samym środku jest Jego przychodzenie tu i teraz.
Teraz mamy dalej, nie? Uważajcie i czuwajcie. Powtarzają się te dwa czasowniki.
No.
Uważajcie, czuwajcie.
Jasne. No bo y, zobaczcie, jak y, demon, mówiąc jasno, odwodzi od tego, aby właśnie nasz wzrok nie był utkwiony w Jezusa, y, ale abyśmy się bardziej zajęli życiem tu na ziemi, ja, moje życie, moje zbudowaniem, to co było za czas Noego, dokładnie.
Kupowaniem, sprzedawaniem, uprawianiem, pracą, zakładaniem rodziny, troską o rodzinę.
Inny teraz już jest w naszej ojczyźnie też tu ziemskiej coraz lepiej, coraz mniej widzimy w kościele ludzi. Już właśnie zajęli się tym kupowaniem i sprzedawaniem, nazwijmy to tak obrazowo.
Czyli praca, praca, potem piąteczek i relaks, często obżarstwo i pijaństwo, troski doczesne znowu,
Coś w tym rodzaju, tak, ale nawet, nawet w tym dobrym duchu, że oni są państwo, tak. I potem na końcu to i wzrok nieutkwiony w Jezusie i y, cokolwiek by się działo, nazwijmy to w cudzysłowie złego, czyli niespodziewanego, to przyprawia tych ludzi o, o tragedię. Y, oni nawet z płaczem i z trwogą serca przybiegają wtedy do kościoła, proszą tam o modlitwę, zamawiają msze święte, nie wiadomo o co. A ja mówię do nich, ale co się stało, nie? Bo ktoś tam zachorował, bo jakiś wypadek, bo coś tam. Ja mówię, owszem, modlimy się, ale pamiętajcie, Pan Bóg jest Bogiem historii, czyli Pan Bóg mówi, to czemuś służy. Patrzcie na Jezusa, słuchajcie Go i czytajcie waszą historię w ten sposób, nie? Bo kiedy człowiek traci ten, tę mądrość właśnie tego patrzenia, tego czuwania, życie może zamienić się w horror. W jedną sekundę właśnie.
Więc Jezus jest hoerchomenos, czyli przychodzący nieustannie. Teraz jak On przy, przychodzi do nas dzisiaj?
Tak. Pierwsze słowo.
słowie,
Liturgia.
Mówi do nas, prawda?
Mówi. I w historii mówi, przez fakty.
Oczekuje, żeby Go słuchać i rozumieć.
Tak. Dokładnie przychodzi w faktach i wydarzeniach historii. On jest Panem historii. I teraz czytać, żeby zrozumieć historię dziś.
Czytać własną księgę, księgę dziejów własnych, czyli własną biografię
Tak.
ale
dzień po dniu,
Tu
oświetloną przez to.
jako jego znaki.
mamy słownik, który nam tłumaczy jego język. Tak jest. A tu jest ten język jego.
Przychodzi w sakramentach przede wszystkim, w sposób bardzo taki realny, prawda?
Tak. Realny, konkretny.
Oczekujemy Twego przyjścia w chwale, yy, radując się Twoim przyjściem teraz, prawda?
Tak.
Do nas, kiedy gromadzimy się w Twoje imię na łamanie chleba, na, na
Czy zwłaszcza kiedy jest
Słuchanie?
czytanie Ewangelii.
Eucharystia, coś takiego
Tak.
Eucharystia jest takim przychodzeniem i jeszcze przychodzi w znaku drugiego człowieka, bardzo
możemy zaobserwować.
Tak.
szczególnym znaku.
To jest fakt.
Bardzo ładnie ktoś to powiązał z przypowieścią o bogaczu i Łazarzu, prawda, że ten Łazarz, czyli Eliezer po grecku, właściwie po hebrajsku, to jest hebrajskie imię, które znaczy Bóg moją pomocą. To jest ten ubogi, który jest u naszych bram.
Nie kołacze, ale czeka na to, żeby nakarmić go szczerą miłością. I on jest przysłany nam przez Boga, ten ubogi, po to, żeby nam pomóc dostać się do nieba, ponieważ do nieba do, dostaną się ci, którzy mają żywą miłość w sobie, więc ubogi jest dla nas taką Bożą pomocą, żeby dostać, żeby pomóc nam się dostać do nieba.
Tak. Jest, y, tak, w Homlu właśnie miałem radość y, zobaczenia y, sądu ostatecznego namalowanego przez Fabio Nunesa Włocha, malarza, który w moim kościele to zrobił i właśnie on pokazał, że to przejście do nieba jest właśnie przez uczynki miłosierdzia, to co mówisz.
Ten Łazarz, Eliezer.
I wspaniale to ujął, że właśnie ci, którzy czynią miłosierdzie.
Czyli widzimy świętego Franciszka, który założył zakon żebraczy, ale nie dlatego, żeby żebrać, tylko żeby pomagać bogatym, wyrywać ich z ich własnych domów, z ich kieszeni.
Tak. Kieszeni. <laughs> Ja też nie lubię tych momentów, nie, bo nieraz Pan Bóg musi do nas się dobrać, do mnie też się dobiera w sposób, że trzeba sobie uszczknąć i to tak, żeby...
Posyła złodzieja, albo sami, że tak powiem, <laughs> oddamy komuś coś dobrego.
Tak. Ale sami, nie, daj ludzie, nie? I już musisz myśleć, tak, nie, tak, nie. I to jest właśnie piękne, że Pan Bóg ciągle nas zmusza do tego, abyśmy to, co On nam daje na końcu, umieli tym dobrze zarządzać.
A święty, Fra- a święty Franciszek tłumaczył swemu współbratu Leonowi, że jeżeli nas wyrzucą, obiją kijami, jeszcze to zrobią z naszego własnego klasztoru w zimę, to będzie okazja do radości doskonałej.
O, jak nas nie przyjmą do radości doskonałej, nie?
Czyli, że faktycznie ci, ci biedni, ubodzy, nie tylko w sensie materialnym, ale też duchowym, no nam na różne sposoby pomagają, żeby jednak
Tak. Ukierunkowani bylibyśmy na niebo, no.
radość doskonałą uczyć się przeżywać.
O, mieć.
Czyli, czyli rzeczywiście mieć taki charakter Chrystusa, który, który nie przeklina i nie złorzeczy tym, którzy go, którzy mu złorzeczą i przeklinają.
Przeklinają.
Dobrze, ale słuchajcie, mówicie tak, Chrystus jest przychodzący ciągle, a jednak mówi, że ten dzień spadł, żeby nie spadł ten dzień na was znienacka.
Ciągle. No tak.
Czyli tak, Chrystus jest przychodzący, a jednak dzień będzie znienacka.
Koniec, no będzie koniec czasów.
Co to znaczy?
Jego przyjście jest nie, nieuniknione i nieprzeniknione, czyli nie, nieodgadnione.
No. Ale,
Czyli tak, przychodzi, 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 ale
Cały czas.
ale wiesz,
kiedyś przyjdzie jakby jednego dnia, jakby w jednym momencie, w sposób taki widzialny
żeby zakończyć historię. Mhm.
Że
dla wszystkich.
Tak?
przychodzi, wiemy, mamy pewność wiary i chodzi o to tylko, żeby go dostrzec i przyjąć w porę, kiedy przychodzi do nas teraz.
Bo dzisiaj, czy teraz przychodzi przez wiarę?
Natomiast przyjdzie,
Widzimy, możemy go dostrzec przez wiarę.
Ale tego dnia zobaczymy Go wszyscy.
Na własne oczy. Czy chcemy, czy nie chcemy.
Czy wierzący, czy niewierzący.
Tak jak powiedzieliśmy, na, nawet ci, którzy go skazali na nie, nieistnienie, też go zobaczą na własne oczy.
Tak, i dlatego, tak, dlatego Jezus mówi, czuwajcie i
I się zdziwią. Trochę bardziej niż inni.
Na całej ziemi, na wszystkich, którzy mieszkają na całej ziemi.
módlcie się. Dokładnie. Czuwajcie, módlcie się, nie popadajcie w lęk, w strach, tylko żyjcie mądrze właśnie, bez, żebyście nie byli w tym...
I jest jeszcze jedno takie ważne wezwanie.
Tak.
Czuwajcie, módlcie się i nabierzcie ducha, podnieście głowy. To jest użyte takie ciekawe greckie słówko anakipsate, które oznacza wyprostujcie się, jak ktoś zgięty w pół z wzrokiem wbitym w ziemię, ponieważ albo jest obciążony jakimś takim wielkim trudem, ciężarem jakichś trosk, cierpień, słabości, kłopotów, obowiązków, albo też tak bardzo wpatrzony w siebie, jakby zakręcony, wpatrzony, brzydko mówiąc, w swój własny pępek, w swoje własne sprawy, problemy.
O. O. Albo grzechem. Swój pępek nazwijmy to, <laughs> że taki.
Pan Jezus mówi, podnieście głowy, spójrzcie na przychodzącego, na mnie, nie?
Jeżeli, jeżeli dzisiaj jesteśmy w stanie pomyśleć, że, w,
Ważne wezwanie na Adwent.
Tak.
że chociażby w krajach muzułmańskich dzisiaj chrześcijanie przeżywają wielkie udręki, że wchodzą do domów i szukają rodziny tej uwolnionej Asi Bibi, że jest jakby na nich urządzone polowanie. I czytaliśmy w poprzednich tygodniach, że będzie wielkie prześladowanie uczniów Chrystusa, że będą cierpieć z Jego powodu. To rozumiem, że ten dzień rzeczywiście będzie nabierz odwagi, podnieś głowę, bo przychodzi twój wybawiciel, który cię przychodzi wyratować z tej sytuacji, a jednocześnie
Tak. Ale i nie tylko wspomóc w tej sytuacji, ja bym tak powiedział, bo wyratuje nas na przykład przez krzyż i przez śmierć męczeńską. To jest także wyratowanie, tylko wspomożenie właśnie, nabierzcie ducha i wchodźcie w tą historię, bo to jest też potrzebne dzisiaj Kościół.
znaczy to znaczy, że y, faktycznie się pokaże, że, że On jest prawdą.
No. Tak, oczywiście dzisiaj Kościół też ma...
Że cały, cały świat, wszyscy ludzie ujrzą, to nie na zasadzie, że tak, uratuje chrześcijan, jego uczniów, a wszystkich innych potępi. Raczej y, trzeba rozumieć chyba to inaczej, że jakby chrześcijanie będą wtedy, uczniowie Chrystusa, takim znakiem, mówiliśmy, a, a ci, którzy będą mieli jakieś no, otwarte serce, mieli rację. I to będzie taki moment też zbawienia dla innych. Nie to, że tylko my.
O, o, jasne, tylko żeby to nie była taka wizja, że wszyscy.
No, mówimy o tym,
Bo jest, owszem, tak, tak, i tutaj trzeba o tym wspomnieć naszym słuchaczom, że
że ci, którzy powiedzą, oni mieli rację, nie? Przyznają. I
Ale pamiętajmy, że ta walka jest bardzo poważna i po to jest Adwent, żebyśmy z radością dalej w to wkroczyli.
Czyli jak nie mieć ociężałego serca?
No, bo jak będziesz czuwał, modlił się i tak, czyli grzech.
Odrzucić to, co cię obciąża. Więc Adwent nie jest czasem pokutnym, tak jak Wielki Post, ale jednak jest wezwaniem, żeby odrzucić to, co nas, co, to, co czyni nasze serca ociężałymi.
Tak.
Czyli Pan Jezus mówi bardzo konkretnie: pijaństwo, obżarstwo i troski doczesne.
Tak. Czesne.
Takie troski, które wypełniają mi głowę bez reszty i tam już nie ma miejsca w ogóle na słuchanie, co Bóg do mnie mówi.
I w ogóle pewnie pragnienie pełnienia Jego woli. Jesteś wtedy dopiero wyzwolony, jako ten człowiek nowy już, kiedy wchodzisz właśnie w życie całkowicie inne.
A więc konsumpcja, używki, także elektroniczne, pracoholizm, jakieś szalone rozrywki.
Kajdany grzechu tak samo trzeba rozerwać.
To każdy musi zobaczyć, co muszę odrzucić, żeby być lżejszym i móc się wyprostować i popatrzeć na Jezusa. Coś trzeba zrzucić z tego garbu, który mamy.
Prośmy Ducha Świętego o to.
Czyli uczyć się w Adwencie, jak żyć w Duchu Świętym, a nie według naszej cielesności.
Według świata.
Ksiądz Sławek Laskowski, ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński.
Kłaniam się.